Mapowanie to miał być mój zawód. Miałem studiować geografię i rysować mapy gór, świata, oceanów i podróżować po świecie. Wtedy nie myślałem jeszcze, że będę linowcem i będę robił VSM, czyli mapowanie strumienia wartości. Dzisiaj wiem, że to najważniejsze narzędzie, które stosujemy w naszej codziennej praktyce i nie wyobrażam sobie życia bez niego. Mapa, którą będziemy przygotowywać razem, to jest odzwierciedlenie tego, co rzeczywiście się dzieje w Twoim procesie. To nie ma być mapa tego, co masz w procedurach czy w instrukcjach, albo taka mapa, która pokazuje rzeczy, jakimi by chciał je widzieć Twój szef. Absolutnie nie. Ty idziesz, patrzysz i rysujesz to, co widzisz. W tym kursie nauczę Cię, jak zobaczyć całość, jak identyfikować straty, jak znajdywać miejsca, w których będziesz wprowadzał projekty doskonalące, ale co najważniejsze, pokażę Ci, jak nie tracić kierunku, do którego powinieneś zmierzać. Temu służy właśnie mapowanie VSM. Nazywam się Krzysztof Dobrowolski i jestem leanowym trenerem i blogerem. Jestem obecny w sieci pod marką Lean jest dla ludzi, a dzisiaj przedstawię Ci mapowanie strumienia wartości VSM. Kurs ten znajdziecie na leanovatica.com. Zapraszam serdecznie.